Witam. Nazywam się Hanna Szymborska i jestem starszym wykładowcą ekonomii na Uniwersytecie Birmingham City w Wielkiej Brytanii. W tej krótkiej refleksji odpowiem na pytanie, czy pandemia stanowi wyzwanie dla dominującego paradygmatu w ekonomii i polityce gospodarczej. Po pierwsze, czym jest ten dominujący paradygmat? Jest on oparty na ideach nurtu nowej ekonomii keynesowskiej, która pomimo keynesowskiego wpływu ma swoje korzenie w ekonomii neoklasycznej i jest mocno związana z postulatami, postulatami nowej ekonomii klasycznej lat osiemdziesiątych ubiegłego wieku. Ten dominujący paradygmat został sprecyzowany w latach dziewięćdziesiątych i opiera się na trzech głównych ideach. Po pierwsze, na analitycznym rozróżnieniu pomiędzy krótkim a długim okresem, według którego gospodarka w długim okresie jest niezależna od cykli koniunkturalnych w krótkim okresie. Po drugie, na założeniu, że w krótkim okresie gospodarka charakteryzuje się niedoskonałościami rynkowymi, które motywują ograniczoną interwencję państwa wyłącznie w celu usprawnienia mechanizmów rynkowych. To jest właśnie ten keynesowski wpływ. Po trzecie, na założeniu, że w długim okresie dzięki racjonalnym oczekiwaniom niedoskonałości rynkowe zostają rozwiązane, gospodarka powraca do stanu równowagi i pełnej produkcji, a najważniejsze zmienne makroekonomiczne, takie jak produkcja, bezrobocie, stopy procentowe, powracają do swojego naturalnego poziomu. To założenie wychodzi z ekonomii neoklasycznej. Te trzy idee stanowią dzisiaj rdzeń ekonomii głównego nurtu i mają znaczący wpływ na charakter polityki gospodarczej w krajach kapitalistycznych. To właśnie na tej ideologicznej podstawie zaleca się, aby interwencja państwa w gospodarkę była ograniczona do minimum koniecznego do usprawnienia konkurencji rynkowej, najlepiej poprzez zarządzanie oczekiwaniami podmiotów gospodarczych. Z tego powodu uważa się też, że najważniejszym celem polityki gospodarczej powinno być utrzymanie stabilności cen i zapobieganie zbyt wysokiej lub też zbyt niskiej stopie inflacji. Optymalny wzrost cen przyjęty jest jako około dwa procent rocznie.
Dominujący paradygmat głosi, że najbardziej efektywną metodą polityki gospodarczej są interwencje oparte na regułach, na przykład na regułach pieniężnych, według których działania banku centralnego w odpowiedzi na różne zdarzenia gospodarcze są ustalane z góry. I w tej sytuacji polityka fiskalna w formie finansowania usług publicznych, wydatków na inwestycje i tym podobne nie jest mile widziana, bo uważana jest za inflacyjną w długim okresie. To właśnie są zalecenia dominującego paradygmatu ekonomicznego w normalnych czasach. Oczywiście ostatnie dwa kryzysy gospodarcze są jawnym przykładem czasów nienormalnych, przynajmniej z punktu widzenia ekonomii głównego nurtu. Obecnie widzimy na własne oczy, że wszelkie reguły polityki gospodarczej, które wytłumaczyłam wcześniej, przestają istnieć. Rządy wpompowują miliardy w gospodarkę, a banki centralne ścinają stopy procentowe i masowo wykupują aktywa, aby zwiększyć podaż pieniądza i pobudzić popyt ogólny w gospodarce. Ale czy czas kryzysu faktycznie jest okresem nienormalnym? Czy możemy mówić o tym, że w długim okresie istnieje jakiś naturalny poziom aktywności gospodarczej, który jest niezależny od krótkoterminowych cykli koniunkturalnych? Ekonomia heterodoksyjna mówi nie, wręcz przeciwnie. Kryzysy są nieodłączną częścią systemów kapitalistycznych. To, co dzieje się w długim okresie, wynika bezpośrednio z tego, co dzieje się w okresie krótkim. Śmiesznie brzmią dziś wypowiedzi takie jak słowa noblisty Roberta Lucasa od nowej ekonomii klasycznej, wypowiedziane w dwa tysiące trzecim roku, że centralny problem zapobiegania depresjom gospodarczym został rozwiązany na wiele dziesięcioleci dzięki dominującemu paradygmatowi. Tak jak wielka recesja dwa tysiące siódmego roku, pandemia koronawirusa obnażyła sprzeczności naszych systemów gospodarczych. Zadłużenie prywatnych przedsiębiorstw, nierówności dochodowe i majątkowe, zależność rynku pracy od niestabilnych form zatrudnienia, oligopolizacja rynków. Koronawirus nie jest pierwotną przyczyną naszych obecnych problemów gospodarczych, a zaledwie ich katalizatorem.
Czy oznacza to, że pandemia zmieni sposób myślenia w ekonomii? Kryzys w dwa tysiące siódmym roku był nadzieją ekonomii heterodoksyjnej na zmianę dyskursu w ekonomii i w polityce gospodarczej. Niestety nie zaobserwowaliśmy fundamentalnych zmian od tamtego czasu. Dominujący paradygmat przetrwał, ma się dobrze, przyznając tylko, że okres przejściowy pomiędzy krótkim a długim okresem analitycznym może trwać na tyle długo, aby uzasadnić pewne interwencje fiskalne czy pieniężne w celu wsparcia popytu ogólnego. W dwa tysiące dziesiątym roku ekspansywna polityka fiskalna i pieniężna, która, jak Państwo mogą pamiętać, została wprowadzona w wielu krajach, aby zaradzić kryzysowi w dwa tysiące siódmym roku, została potem zastąpiona wieloletnią polityką zaciskania pasa. I w krajach takich jak Wielka Brytania odbiło się to na jakości usług publicznych, zwłaszcza na systemie opieki zdrowotnej, który po dekadzie niedosta-, niedostatecznego finansowania dzisiaj z trudem zmaga się z pandemią. Powstaje więc pytanie, jaki będzie wpływ pandemii na ekonomię po dwa tysiące dwudziestym roku? Odpowiedź nie jest prosta. Z jednej strony pandemia pozornie wpisuje się w dominujący paradygmat jako egzogenny szok gospodarczy, niczym niezwiązany ze strukturami i działaniem samej gospodarki. Ale dzięki ekonomii heterodoksyjnej wiemy, że to nie jest prawda, a że obecny kryzys ma źródło systemowe w systemie kapitalistycznym. Pandemia pokazała nam więc, że postulaty dominującego paradygmatu, doty-, do-, które dotyczą interwencji państwa wyłącznie do usprawnienia mechanizmów rynkowych, nie są prawdą objawioną, a świadomym wyborem polityków i ekonomistów. Istnieje alternatywa. Możliwe jest inwestowanie państwa w służbę zdrowia, w edukację czy w naukę. Możliwe jest wsparcie finansowe małych i średnich przedsiębiorców czy siły roboczej. Pracownicy, którzy dzisiaj określani są jako kluczowi, są jednymi z tych, którzy do tej pory zarabiali najmniej. Więc politycy i ekonomiści nie mogą dłużej udawać, że wkład w gospodarkę tych pracowników nie zasługuje na znaczące podwyżki. I dlatego właśnie mam przekonanie, że pomimo powagi obecnej sytuacji możemy trwale zmienić ekonomię na lepsze i przemyśleć od nowa cele i metody polityki gospodarczej.
Musimy zaakceptować fakt, że nauki ekonomiczne i polityka gospodarcza są podmiotami ideologii. Z jednej strony oznacza to, że ekonomiści i politycy muszą otwarcie przyznać, że ich zalecenia i decyzje nie są jedynymi możliwymi rozwiązaniami, a stanowią wybór pomiędzy różnymi, często ideologicznie sprzecznymi opcjami. Z drugiej strony my, jako społeczeństwo, musimy pociągnąć polityków i ekonomistów do takiej właśnie odpowiedzialności. Pluralizm w myśli ekonomicznej i w podejściu do polityki gospodarczej jest w tym celu niezbędny. Bardzo dziękuję.